Nauczmy się wyznaczania konstrukcyjnego obrazów w zwierciadle wklęsłym. Mamy zwierciadło wklęsłe, mamy oś optyczną, literką O zaznaczony środek krzywizny tego zwierciadła i literką F zaznaczone ognisko tego zwierciadła. Nasz przedmiot, czyli tę naszą czerwoną strzałkę, umieśćmy w odległości x, która, jak widzimy, jest większa niż dwukrotność ogniskowej. No i oczywiście posłużmy się dwoma promieniami konstrukcyjnymi. Pierwszy z nich biegnie równolegle do osi optycznej i po odbiciu od zwierciadła przechodzi przez jego ognisko. Natomiast promień, który przechodzi przez ognisko, a pochodzi oczywiście od grotu naszej strzałki, po odbiciu od zwierciadła będzie promieniem równoległym. No i widzimy, że te dwa promienie przecinają się ze sobą. W tym punkcie będziemy obserwować obraz grotu naszej strzałki. Podstawa tej strzałki leży na osi optycznej, a więc przedmiot w tym przypadku będzie wyglądał właśnie w taki sposób. Jakie są cechy tego obrazu? No po pierwsze, promienie odbite się przecinają, więc obraz będzie rzeczywisty. Po drugie, strzałka obrazu jest skierowana w dół, więc obraz jest odwrócony. No i widzimy, że ta strzałka jest mniejsza niż przedmiot, więc obraz jest pomniejszony. Pamiętajmy o tym, że nie tylko te dwa promienie przecinają się w jednym punkcie. Oczywiście wszystkie promienie, które pochodzą z grotu strzałki będącej przedmiotem, przecinają się w jednym punkcie, przy czym oczywiście są to promienie nietypowe, których biegu w prosty sposób nie umiemy przewidzieć, ale pamiętajmy o tym, że wszystkie promienie padające na zwierciadło, a pochodzące od grotu strzałki tej czerwonej, tej będącej przedmiotem, przecinają się w jednym punkcie. No co prawda, żeby wykonać konstrukcję, posługujemy się typowymi promieniami, a więc prawidłowa konstrukcja będzie wyglądała w następujący sposób. Zróbmy teraz konstrukcję dla przypadku, kiedy tę naszą czerwoną strzałkę przedmiotu zbliżymy nieco do naszego zwierciadła. Umieśćmy ją w środku krzywizny tego zwierciadła. To jest ciekawy przypadek, w którym, jak widzimy, x, czyli odległość przedmiotu od zwierciadła, jest dokładnie równa dwukrotności ogniskowej. Dwa promienie konstrukcyjne widzimy, że dają przecięcie w jednym punkcie i przedmiot daje obraz, który jest dokładnie tej samej wielkości. Z tym tylko, że strzałka jest zwrócona w dół, a więc obraz będzie rzeczywisty, obraz jest odwrócony i jest naturalnej wielkości.
W kolejnej konstrukcji znowu zbliżmy się ze strzałką przedmiotu bliżej zwierciadła. Teraz ta odległość będzie mniejsza od dwukrotności ogniskowej, ale większa od samej ogniskowej. Znowu te same dwa promienie konstrukcyjne dadzą przecięcie, ale w punkcie, który, jak widzimy, coraz bardziej oddala się od naszego zwierciadła. A oddalając się, staje się coraz większy. Jak widzimy, cechy obrazu są następujące. Obraz jest rzeczywisty, jest odwrócony, to się nie różni w porównaniu do przypadków poprzednich, ale teraz obraz się staje powiększony. No i teraz, jeżeli znowu tą naszą czerwoną strzałkę przedmiotu będziemy zbliżać do naszego zwierciadła, no taki przypadek, w którym ta strzałka znajduje się w ognisku, w ogóle pominiemy sobie, bo pamiętamy, że przedmiot znajdujący się w ognisku da wiązkę odbitą od zwierciadła, która jest równoległa, nie przetną się ani promienie odbite, ani przedłużenia tych promieni, więc obraz w ogóle nie powstanie, więc nie będziemy takiej sytuacji analizowali. Ale w tym przypadku nasze x, czyli odległość przedmiotu od zwierciadła, jest mniejsza od naszej ogniskowej. No i oczywiście promień, który jest równoległy do osi optycznej, po odbiciu przechodzi przez ognisko. Możemy sobie wykreślić w tym przypadku trzy promienie w prosty sposób. Ten promień, który pada na oś optyczną, jego bieg po odbiciu łatwo jest skonstruować, posługując się oczywiście prawem odbicia, czyli że kąt padania jest równy kątowi odbicia. Natomiast trzeci z promieni konstrukcyjnych, ten, który wychodzi z grotu naszej strzałki, ale wcześniej pochodził z ogniska tego zwierciadła, oczywiście będzie promieniem równoległym do osi optycznej. No i teraz widzimy, że te promienie odbite od zwierciadła nie przecinają się, tworzą wiązkę rozbieżną. W tej sytuacji rysujemy przedłużenia tych promieni. No widzimy, że przecinają się one w jednym punkcie i w tym punkcie powstanie obraz pozorny grotu naszej strzałki. Oczywiście grotu dlatego, że to właśnie z grotu strzałki te trzy promienie prowadziliśmy. Podstawa naszej strzałki leżała i nadal będzie leżeć na osi optycznej. No i zastanówmy się, jakie są teraz cechy obrazu. No po pierwsze przecinają się przedłużenia promieni, a nie promienie odbite, więc obraz jest pozorny. Widzimy z naszej animacji, że obraz jest zwrócony strzałką do góry, podobnie jak przedmiot, więc obraz jest prosty, nie jest odwrócony. No i widzimy, że obraz jest powiększony. W jakich sytuacjach będziemy stosować tego typu konstrukcje? Tego typu konstrukcje stosujemy zawsze wtedy, kiedy chcemy sobie w lustrze obejrzeć jakiś przedmiot w powiększeniu. Robią to na przykład stomatolodzy, którzy chcą sobie obejrzeć naszego ząbka i stwierdzić, czy on jest zdrowy, czy też wymaga leczenia. Albo jeżeli chcemy sobie wykonać makijaż twarzy, również zbliżamy naszą twarz do zwierciadła tak, żeby ona znajdowała się pomiędzy zwierciadłem a jego ogniskiem i wtedy jako odbicie w naszym lustrze widzimy swoją twarz, ale powiększoną.